A naszym gościem jest pan doktor Leszek Melibruda, psycholog społeczny. No i tak widzicie, często właśnie przed wejściem na antenę bardzo gorąco dyskutujemy z naszymi gośćmi e, o tematach różnych.
Dobry wieczór. Dobry wieczór.
E, I teraz tak, panie doktorze, profesorze, doktorze, panie profesorze, jest tak, że za chwilę są święta. E, I panie i panowie koło czterdziestki, których połowa teraz jest, nie ma żadnej relacji, pojedzie do swoich rodziców na święta.
Tak.
Mama albo tata zapytają, słuchaj Andrzej, słuchaj Jacek, słuchaj Michalina, słuchaj Ania. Nie pytam ciebie o męża, nie pytam ciebie o żonę, zapytam ciebie, czy kogoś masz. I jak tu słyszałem, kiedyś jeden z psychologów w tym studiu powiedział, nie mają prawa o to pytać rodzice, bo to jest sfera, przestrzeń prywatna tej osoby. Prawda to?
Znaczy, może rodzice mają prawo, to nikt im tego nie odebrał de facto, natomiast ważne jest, jak to robią, na ile delikatnie, na ile nieinwazyjnie, na ile jest to efekt rozmowy, a nie pretensji ukrytej w pytaniu.
O!
Tego nie znoszą czterdziestolatki.
Aniu, martwię się o ciebie, masz czterdzieści lat, żyjesz sama, nie masz dzieci, pracujesz, masz fajną pracę, masz fajną pensję, masz babskie wyjazdy, siedzisz pod kołderką, wychodzisz do klubów i tak dalej. Fajne i ciekawe masz to życie, bardzo takie spełnione, ale marzyłoby mi się, Aniu, żebyś miała męża, mężczyznę, dziecko i taką prawdziwą relację.
To są twoje marzenia, mamusiu. A
<laughs> A moje?
<laughs> no właśnie.
A moje to jest oglądać Netflix wieczorami.
Bo dlatego, że kiedy wypowiedź zaczynamy od martwię się, to właściwie już słuchacz dalej nie słyszy, tylko zakodował, że moja matka czy ktoś bliski się martwi. W związku z tym początek był trochę wadliwy.
A to nie powinna się martwić mama o to?
Myślę, że do końca nie, bo dlatego, że tak naprawdę decyzja należy do właściciela czy właścicielki przyszłości.
Dobra, zamienię się dalej w tę mamę w takim razie. Słuchaj, Aniu, ja już mam siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt lat. Mój żywot na tym łespadole dobiega końca. Ty, córeczko, ty, syneczku, będziesz miał za chwilę lat sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć i dalej będziesz sam sama?
No to jest z kolei tak zwana wypowiedź wciskająca kit.
Jaki kit?
<laughs> No, pesymistyczne spojrzenie. Po pierwsze, nikt nie wie, co będzie za dwa pięć lat.
No ale już Ania nie będzie miała dziecka na przykład, no.
Po... No około czterdzieści pięć jeszcze może mieć.
No ale to badania pokazują, że już nie będzie miała, no, te statystyczne.
W związku z tym, czy pięć... Być może, że w związku z tym...
trzydzieści procent kobiet nie ma.
Dobrze, to znaczy, że jeśli wiemy, mamy taką informację, to znaczy, że więcej troski niż zmartwienia trzeba przekazywać. Więcej czegoś, co będzie y, okazją do budowania wspólnoty, zmagania się z niemożnością. Na przykład rozmowa wtedy, jak rozstałaś się, czy, czy rozstałaś się i jak rozstałaś się z myśleniem o dziecku. To jest właściwa rozmowa, to znaczy wspólnie się nad tym zastanówmy. Rodzic nie ma obowiązku zalewania swoimi niepokojami, swoimi troskami o dziecko. To dziecko, obojętnie w jakim wieku jest.
Ale powiem, ja panu powiem szczerze, mam syna dwadzieścia siedem, osiem, siedem, dziewięćdziesiąty ósmy rocznik jest. Ja się o niego martwię, no. I będę się martwił zawsze, tak jak moja mama i tata się martwią o mnie.
To jest kwestia równowagi, zmartwienia i dumy, obawy i radości. Jeżeli jednostronnie na to pan spogląda, to rzeczywiście pan go obciąża, on się będzie bronił, on się będzie buntował i uciekał od pana. A przynajmniej tak powinien dla własnego zdrowia psychicznego, bo pana zmartwienia to są pana zmartwienia. Z czego one wynikają? Z pana wyobraźni, z pana myślenia, z pana wzorców, do których pan się odwołuje. On ma prawdopodobnie trochę inne. Warto je poznać, jakie są jego.
Czyli co, bycie samemu jest fajne?
Być może dla niektórych tak, wie pan.
Dla połowy społeczeństwa?
No dobrze, że nie połowa, umówmy się, badania pokazują, mam tutaj świeży raport Światowej Organizacji Zdrowia z czerwca tego roku, która mówi o czymś takim, że generalnie samotność dotyczy około szesnastu procent społeczeństwa w różnych krajach. Są kraje, gdzie jest więcej, gdzie mniej. Holandia, Japonia jest mniej samotności, a Turcja, Brazylia jest najwięcej samotności. A więc czynniki kulturowe odgrywają również rolę. Czynniki materialne tak. Czynniki sąsiedzkie, okazuje się, odgrywają rolę. Czy ludzie czują się bardziej samotni, czy nie. Ale dobra, co to jest samotność? Może byśmy od tego...
Ale w Polsce jest ich bardzo dużo. Tych samotnych czterdziestolatków jest około połowy. To pan Ma- Mateusz Łakomy mówił.
Wie pan, to jest tak, że przez samotność rozumiemy nie to, że nie ma wokół danej osoby innych osób, tylko to jest bardzo subiektywna i oparta o kryteria negatywności ocena pomiędzy pożądaną a rzeczywistą ilością i jakością relacji. To jest najprostsza definicja psychologiczna. Ilość i jakość relacji się liczy. W związku z tym mogą być takie osoby, które mają dwie w swoim życiu najważniejsze osoby i te relacje dobrze układają. Im nie potrzeba więcej, one nie czują się samotne. I są takie, które są w tłumie znajomych i ciągle czują się samotne. No, ma pan singli. Single dwa razy częściej, to jest prawie czterdzieści procent singli do czterdziestego piątego roku życia czuje samotność. No, podczas kiedy
Ile procent? Ile? czterdzieści, tak?
czterdzieści tak, czterdzieści.
A sześćdziesiąt procent się cieszy z tej samotności.
A no, można tak powiedzieć, nie czuje jej głęboko jako coś urazowego. Ale ważne jest, że osoby w związkach małżeńskich zwłaszcza, to tylko dwadzieścia procent czują samotność. Więc to pokazuje, że nawet jak się jest w tłumie ludzi, to to może jednym bardziej, a innym mniej przeszkadza.
Ale to bardzo ładnie brzmi, ale nie, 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 panie doktorze i panie profesorze, to bardzo ładnie brzmi, ale jeszcze raz, bo my to wszyscy psychologowie i tak dalej, wy jesteście bardzo nowocześni, idziecie do przodu i tak dalej. Czy wy chcecie powiedzieć coś takiego, że jeżeli ja wybieram życie, w którym jestem sam, w którym sobie mam kocyk i kołderkę wieczorem w zimne dni, w którym schodzę sobie na siłownię, w którym wyjdę sobie do klubu, w którym poznam jakiegoś kogoś gdzieś, może jakiś przylotny, przygodny seks, z kimś z pracy, z kimś skądś i tak dalej, i tak dalej. I chcecie powiedzieć, że to życie jest wartościowe? Życie bez nikogo, życie bez relacji? Czy chce pan powiedzieć, że wszyscy ci, którzy piszą w tych mediach, że bycie ojcem, bycie matką to jest wysiłek ponadludzki, nie wiadomo jaki i tak dalej, i tak dalej, że to jest wartość? Jaką wartość dla człowieka niesie to, że on żyje sam?
Otóż są takie osoby, które żyją same i jest im całkiem z tym dobrze. To po pierwsze.
Rozumiem, ale a u mas?
Po drugie, to jest bardzo subiektywna ocena, na którą każdy może sobie pozwolić w taki sposób, dopóki mu to nie przeszkadza i nie czyni go nieszczęśliwym. Samotność sama w sobie nie zawiera czegoś złego. Natomiast to, jak ją odbieramy, jak ją przetwarzamy, czy to jest dla nas rzeczywiście przepaść, czy to jest dla nas coś, czego nie akceptujemy, to jest inna sprawa i wtedy rzeczywiście trzeba takim osobom pomagać. Natomiast nie można wychodzić z założenia, że wszyscy potrzebują bardzo dużo kontaktu z innymi ludźmi, bo to jest
Nie, ja nie mówię o kontaktach z innymi ludźmi, nie mówię o samotności, to już powiem wprost, jak kawa na ławę. Powiem w ten sposób. Dla mnie i z przyrodzenia ludzkiego jest tak, że zakładanie, łączenie się w pary, zakładanie rodzin, w tych rodzinach wychowywanie dzieci, przekazywanie im swoich wartości, budowanie dobra materialnego i niematerialnego, szukanie oparcia w swojej kochanej żonie, szukanie oparcia w swoim kochanym mężu, szukanie oparcia, najpierw dawanie miłości, czułości i wychowywanie dzieci, a potem branie od tych dzieci wsparcia na starość i budowanie kolejnego szczebla, kolejnej, yy, yy, kolejnego wieńca do, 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 do szczęścia rodzinnego, to jest ta wartość. To jest coś, co buduje ludzi.
pana. To jest pana wartość. Pokazał nam pan swój sens życia. Bardzo pięknie, jestem wdzięczny, bo można jemu się przyjrzeć. Ale nie oznacza to, że wszyscy muszą mieć tak samo. Wie pan, bo dlatego, że jakby w pierwszej kolejności pokazał pan rolę rodziny, dzieci i ich funkcje, co oni mają robić. Najpierw mają być obiektem, wobec którego będziemy kierować nasze uczucia, a potem mają być naszymi opiekunami. To się bardzo zmieniło. To się zmieniło na naszych oczach. Nie jest prawdą, że nawet jeśli naprawdę w bardzo dobrej atmosferze dzieci były wychowywane, teraz będąc dorosłymi, znajdują na tyle w sobie gotowości, ażeby jakby odpłacać się, odwdzięczać swoim rodzicom. Pan to trochę traktuje jakby obowiązek. A to, a to tak nie jest w tej chwili.
Nie. Nie, to panie doktorze, to inaczej w takim razie, okej. Każdy z nas jak jeden. I Tomek Waloszczyk, i pan, i ja, i tutaj kolega kierownik studia. I pan jest w makijażowni. Potrzebują czułości, potrzebują miłości, potrzebują troski, potrzebują uwagi, potrzebują pozytywnej emocji, potrzebują dotyku, potrzebują zaopiekowania, potrzebują poczucia bezpieczeństwa. Skąd mają to wziąć, jak są sami?
Poprzez różnorakie kontakty z innymi ludźmi. Najlepiej, jeśli to byli, były to osoby bliskie. Ale jeżeli tak się im życie ułożyło, że wokół nich nie ma tych najbliższych, potrafią sobie te podstawowe potrzeby rzeczywiście zapełnić, zaspokoić różnego typu formach kontaktów z innymi ludźmi.
No wie pan, bo jeżeli pan
Jak potrzebę miłości, jak potrzebę dotyku, jak potrzebę bezpieczeństwa zapewnić sobie w kontakcie z innym człowiekiem poza na przykład związkiem? Z kolegą z pracy?
na, przy, na przykład z przyjacielem, proszę pana, na przykład z osobą, z którą y, czujemy się blisko.
Szybki seks?
Y, ja nie mówię o seksie, ja mówię w tej chwili o, o relacjach. W tej...
Dobra, miłość. Skąd kto mi ma dać miłość?
Tak, miłość ma różne odcienie, nie ma jednej miłości. Miłość...
Miłość, która powoduje, że ja się tobą zaopiekuję, że jestem w tobą, z tobą w chorobie, że jestem z tobą na dobre i na złe, że razem z tobą zaplanuję wakacje, ale razem cię zawiozę do szpitala i będę z tobą przy łóżku szpitalnym. To ma być kolega z pracy?
Nie, to mogą być różne inne osoby, ale pokazuje pan pewien model idealny.
Kto?
No to jest tak jak...
Nie, pokazuję panu model, który wykształciła kultura na przestrzeni ostatnich tysięcy lat. Po prostu. Wykształciła kultura, wykształciło prawo boskie i wykształciło to, jaki człowiek jest, biologia.
Tak, ale ta kultura, ta, ten, to prawo nie spowodowało, że to są podstawowe obowiązki. One są obowiązkami moralnymi. Albo powinny być. I tak nie są one realizowane.
Nie, kiedy poznałem swoją żonę, to zrodziło się uczucie. Rodziło się w bólach, ale zrodziło się wielkie uczucie. I dzisiaj jesteśmy dla siebie wsparciem. Często się kłócimy, robimy różne rzeczy i tak dalej. Ale nie wyobrażamy sobie nawet po najgorszym dniu pójść do spania, żeby się nie przytulić, nie pogłaskać, nie dać sobie czułości, fizyczności, ciepła i tak dalej, i tak dalej.
Brawo, brawo.
Ale to jest przyrodzenie każdego człowieka.
Wielu, o, wiele osób może...
Ja sobie zdaję sprawę, nie, panie doktorze, ja sobie zdaję sprawę, że ta osoba, która ogląda Netflix wieczorem, siedzi pod kołderką, pod kocykiem przy kubeczku, ona tego pragnie.
Trzeba by spytać ją.
A pan jej mówi, że to jest twój wybór.
Trzeba by ją spytać. Tak, ludzie mają prawo dokonywać różnych wyborów, jeśli chodzi o swoje życie, nawet jeśli te, te wybory kłócą się z ich naturalnymi y, potrzebami. Pan wymienił tutaj pewien zestaw potrzeb, które nawet mają charakter psychobiologiczny. I one dotyczą rzeczywiście wszystkich. Potrzeba bliskości, potrzeba...
Czyli co, potrzebuję wypić wody, ale, na, ale będę nowoczesny i napiję się coli?
Tak. No, <laughs> nierzadko tak bywa, wie pan.
Mimo że woda jest obok?
Nierzadko tak bywa, że tak ludzie...
Ale to jest nie, nie, niezdrowe.
Owszem, to jest niezdrowe.
Ale niezdrowe w sensie moralnym, niezdrowe w sensie higieny psychicznej, niezdrowe w sensie psychicznym.
No przede wszystkim fizycznym, bo wodę nie zastąpi kola.
To chce pan powiedzieć, że wszystkie potrzeby naturalne człowieka, bezpieczeństwa, miłości, dotyku i tak dalej, nie mówię o seksie, możemy odłożyć na bok, zawiesić na kołku?
Nie tak chcę powiedzieć.
To ma dać kolega z pracy, koleżanka?
Myślę, że w pewnych okolicznościach możemy zawiesić, odroczyć, a w pewnych okolicznościach możemy inaczej niż w sposób ten idealny, jaki pan pokazał. Wiele osób marzy o takim modelu, marzy o takim małżeństwie, jak pan opisuje. Wiele osób marzy, że takie potrzeby, jak pan ma zaspokajane i chciałoby mieć zaspokajane, ale z różnych powodów nie może. To nie oznacza, że oni są Nienormalni, czy że są godni potępienia.
Ale panie doktorze, Panie doktorze, nie, ale ja nie mówię, że oni są nienormalni.
Oni szukają swojej drogi.
Ja patrzę na małżeństwo swoich rodziców. Było trudne, takie i tak dalej, i tak dalej. Wiele ze sobą przeszli. Dziś mają po dziewięćdziesiąt lat. Mama jest w gorszej formie, tata jest w świetnej formie. Wie pan, ile dzisiaj odpłaca tej miłości, którą zainwestowali w siebie wzajemnie, mimo że było ciężko często czasami. I między nimi tak samo. Jak ojciec dzisiaj odpłaca swojej żonie? Wie pan, jakie to jest piękne?
To jest wspaniałe, rzeczywiście fantastyczne.
I dla takich chwil warto żyć. Ja się zastanawiam, jak moje dziecko, jedno, drugie, syn, córka, będą mieli dziewięćdziesiąt lat, będą sami. Kto im to wszystko odda? Kto im to wszystko odpłaci? Czy będą w końcu skrzywionymi, zgnuśniałymi ludźmi, którzy powiedzą sobie, że fajnie było Netflixa obejrzeć wieczorem?
Wie pan, no to jest taka, wie pan, prognoza wysoce pesymistyczna.
Bo nikt im miłości nie dał?
Tak wcale być nie musi.
czterdzieści czy pięćdziesiąt procent ludzi do czterdziestego roku życia jest samych, panie doktorze. To nie jest pesymizm, to jest fakt.
Owszem. Dobrze, ale czasami jest to samotność z wyboru. Czasami jest to samotność z nieumiejętności radzenia sobie ze sobą samym. To jest często y, uciekanie od świadomości, od świadomości pustki. Y, ten Netflix właśnie za, zapełnia tą pustkę. Y, to czasami jest pewna gra między ludźmi, którzy leżą obok siebie, ale się nie dotykają i oglądają film.
To panie doktorze, czy pan jako psycholog nie powinien tym młodym ludziom powiedzieć czegoś takiego? Młodym, młodym, bo czterdzieści lat to jest młody człowiek. Słuchajcie, wasza samotność to efekt waszego wychowania. Często tego, że w związkach waszych rodziców było źle. Wasza samotność to jest efekt tego, że ty jesteś lepiej wykształcona, a ty gorzej wykształcony i się nie możecie spotkać. Ale nigdy nie powiemy wam, że to jest to, że jesteście sami w wieku czterdziestu lat, jest okej, bo to nie jest okej.
Wie pan, no wszędzie tam, gdzie wchodzi w rachubę ocena okej, nie okej, jest to stanowisko co najmniej podejrzane, bo jakimi kryteriami pan się kieruje? Swoją historią życia, historią swojej rodziny, a inni mają inną historię i też potrafią być szczęśliwi i chwilami radośni.
Nie. Nie, kryteriami biologii, kryteriami biologii, moralności i kultury. I w tejże biologii, moralności i kulturze potrzeba bezpieczeństwa, miłości, dotyku, przytulenia, bycia z kimś, dzielenia szczęścia i radości jest potrzebą naczelną. Netflix tego nie zastąpi.
No to panu powiem tak, moje stanowisko w tej sprawie jest nieco odmienne. W biologii nie jest zapisana miłość. Miłość stworzyli ludzie, cywilizując się. W biologii zapisana jest obecność wzajemna ludzi obok siebie po to, żeby przetrwać. To znaczy, żeby walczyć z przeciwieństwami, a głównie z zagrożeniem wynikającym ze strony innych żywych stworzeń. W związku z tym miłości to myśmy się uczyli przez ostatnich może parę tysięcy lat, ale to nie jest potrzeba biologiczna.
Ale to wcale nie oznacza, że to jest coś fantastycznego i do, coś, do czego powinniśmy dążyć. Tak.
Miłość nie jest niczym fantastycznym.
Jest, właśnie mówię, że miłość jest czymś fantastycznym. Ten przykład, który...
To po, niech pan powie jako psycholog, młodzi ludzie, dążcie do miłości, bo to jest coś fantastycznego. Miłość do partnera, do partnerki, do własnych dzieci, do własnych rodziców. Niech pan to powie młodym ludziom.
Ale wie pan, to troszkę pan jakby naciska, żebym był Mesjaszem i tutaj niósł taką prawdę objawioną.
Nie, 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 nie. Niech pan powie, nie.
Otóż ja takim nie jestem.
Ci młodzi ludzie dostają rolki w internecie, w Instagramie, w którym opowiada im się różnego rodzaju mniejsze lub większe bzdury. Mniejsze lub większe bzdury, czym jest samotność, czym jest życie fajne i tak dalej, i tak dalej. Oni to dostają. Oni widzą wzorzec pod tytułem takim: wyjdę do klubu, pójdę na balangę, na balangę, pójdę do klubu, pójdę na imprezkę, pojadę na babski wyjazd i to jest fajne. To nie jest fajne, one dobrze o tym wiedzą.
W danej chwili dla nich to jest fajne.
Bo nie mają nikogo.
Nie, oni często mają, a z różnych powodów nawet nie szukają głębszych więzi. Trzeba by było, wie pan, w bardzo indywidualnych przypadkach rozpoznawać, jakie są źródła tego dystansu do bliskości. A my dzisiaj wiemy, że jeśli chodzi o bliskość, to rzeczywiście, tak jak pan wspomniał, tutaj bym się z panem zgodził, przeszłość buduje nasze style przywiązania. Do końca my jesteśmy tak zbudowani, że możemy te style przekształcać, jeśli były wadliwe.
Profesor Leszek Melibruda, przepraszam, że unosiłem głos, ale dla mnie jest to temat bardzo ważny. Dziękuję panu serdecznie, życzę wszystkiego najlepszego na święta dla pana i rodziny.
Ja rozumiem.
Drodzy, drodzy i kochani widzowie, powiem wam w ten sposób.
Dziękuję wzajemnie.
Ja mam głęboko w nosie, co piszą różnego rodzaju media o psieciach, o trudach macierzyństwa, tacierzyństwa, że to jest chore czasami i tak dalej, i tak dalej. Powiem wam jeszcze raz, nieważne co, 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 co wy mi powiecie. Miłość, poczucie bezpieczeństwa, bezpieczeństwa, dotyk, fizyczność, opieka, troska, bycie razem, to jest coś, co daje tylko to, że jesteś z nim i z nią. I szczęściem jest to, jak potrafisz to budować i przekazywać swoim dzieciom. Kochając swoich rodziców, przekazujesz swoim dzieciom. I nieważny jest ten twój Netflix. Tomek mówi mi, że koniec. Ale nie koniec tego tematu. Tomek Waloszczyk przygotował dzisiejszy program. Dziękuję serdecznie. No amen, można tak powiedzieć, że amen. No, można tak <laughs> powiedzieć, dobrze.